No i zapraszam Was na taki typowy targ w miejscowości Santiago Atitlan, nad jeziorem Atitlan właśnie, zamieszkanym przez grupę majańską Tzutuhil. Zobaczcie, co tu się sprzedaje. Są oczywiście winogrona i jabłka, które są symbolem luksusu właśnie. Więc takich produktów znajdziemy dużo. Zawsze jak się zbliża nowy rok, to te produkty właśnie mamy. Dla nas jabłka coś normalnego, dla nich to jest taki właśnie produkt, może być trochę luksusowy. No oczywiście święta mamy, tak więc zobaczcie, jest pełno tutaj wyściełanek fajnych, ładnych i igliwie na ziemi. Mamy wszędzie ciasto, takie typowe ciasto się właśnie kupuje na święta. No wszyscy tutaj, zobaczcie, są ubrani w bardzo fajne stroje. Nikt tutaj nie ubiera się, wiecie, w te stroje dla turystów. To są stroje, które nosi się na co dzień. I jest to też jedna z takich miejscowości, gdzie rzeczywiście takie stroje tradycyjne są. Te stroje tradycyjne są rzeczywiście również noszone przez mężczyzn, tak? A nie tylko przez kobiety. Zazwyczaj faceci to już się tak mocno po... Tutaj spójrzcie, też bardzo dużo mamy różnych papryczek, które są po prostu podstawą kuchni właśnie ludów rdzennych. No, oczywiście jakieś rybki, w końcu nad jeziorem jesteśmy, krewetki i wiele, wiele innych produktów. Papaje, nie papaje. Bardzo dużo, wiecie, takiej też medycyny ludowej, chociażby marihuana. Różne maście oparte na marihuanie, to wszystko też znajdziemy na takim typowym targu. Też możecie zobaczyć, że niektórzy się zasłaniają, bo nie lubią być filmowani, czy też nie lubią, jak się im robi zdjęcie. No, Santiago Atitlan jest jedną z największych miejscowości właśnie nad jeziorem Atitlan. Też możecie zobaczyć, jakie są ceny w restauracyjkach lokalnych.